Drogie koziorożce, witajcie na czytaniu zimowym, które podzieliłam tutaj na takie trzy sfery w naszym życiu, bardzo ważne dla nas. To jest sfera uczuciowa, relacyjna, budowanie materii, praca, finanse i taka sfera duchowa, czyli takie przemiany, które zachodzą wewnątrz nas, co oczywiście ma wpływ na wszystko, <laughs> co się dzieje w naszych relacjach i właśnie w materii. Jest też karta spośród moich kart, taka posenna, która też w jakiś sposób określa taką ogólną relację naszą ze światem albo energię, która jest cały czas z nami. I może od tej karty zacznę, bo to jest bardzo piękna energia takich marzeń, takiego zapatrzenia właśnie w niebo, takie wyczekiwanie, że przyjdzie coś do nas dobrego, taka tęsknota za czymś, za miłością być może, za słońcem, <laughs> za lepszymi czasami, takie wpatrywanie się właśnie w niebo z nadzieją, że przyjdzie lepsze. I myślę, że taki optymizm w takim patrzeniu na to, co ma być, jest bardzo nam wszystkim potrzebny, bo przechodzimy przecież przez dosyć trudny czas i to właśnie spojrzenie w przyszłość, to co będzie, z taką nadzieją, że się poukłada, że będzie dobrze, z takimi <laughs> jasnymi myślami, z takim właśnie patrzeniem w gwiazdy, w słońce. To jest to, co nam pomaga iść do przodu, to, co nas wyrywa, żeby właśnie iść po przygodę, żeby próbować spełniać te marzenia. To dodaje nam energii, to dodaje nam takiego też przetrwania, takiej siły trwania w tym, co mamy, bo wiadomo, że nie u każdego jest tak różowo, nie każdemu z nas wydarzają się zawsze piękne rzeczy, że częściej są właśnie te trudne i trzeba sobie umieć poradzić, żeby przejść to trudne, patrząc właśnie to z nadzieją, że to jest chwila, moment, zaraz będzie lepiej. I myślę właśnie, że mówię o tym trudnym czasie, bo pewno akurat przez taki czas teraz przechodzicie. Jest to czas, który pomaga Wam zrozumieć też, Jak jesteście silni, jak jesteście ważni w tych swoich relacjach, w tym, co tworzycie, współtworzycie, w tej materii, którą budujecie. Jak musicie liczyć na siebie, <laughs> jak ta siła jest Wam potrzebna. I jak już Wam mówiłam w niejednym moim przekazie dla Was właśnie, drogi koziorożce, jesteście potrzebne, jesteście siłą Waszych relacji, jesteście siłą taką, o którą można się oprzeć, jesteście taką trwałą strukturą, którą współtworzycie. I widać tutaj jest to właśnie w kartach mówiących o uczuciach, bo tutaj macie spośród w ogóle kart, których użyłam, Dreams of Gaia Tarot, to są takie trochę inne tarotowe karty. Ja tutaj łączę właśnie znaczenie tych konkretnych kart ze znaczeniem w takim ogólnym tarocie i też czytam to intuicyjnie. Więc tutaj ta karta to jest 6 denarów, mówiąca o równowadze, o takiej materii, która płynie do Was, Wy umiecie się nią dzielić i jak gdyby dajecie ruch tej energii i taką równowagę w tym właśnie, co dajecie i co dostajecie od wszechświata. Ale tutaj w tych kartach relacyjnych i w tej dokładnie talii kart to również oznacza taką obfitość, którą umiecie się podzielić, która jest taką też odpowiedzialnością, taką służbą wobec innych. W tym układzie, w tych związkach, w których jesteście, w tym momencie jesteście właśnie bardzo dużym wsparciem. Pracujecie z takim poświęceniem dużym w tych relacjach, żeby była ta równowaga, żeby być może w tym momencie więcej dajecie niż otrzymujecie, ale bądźcie cierpliwi, bo natura nie lubi nierównowagi. Wkrótce dostaniecie tę nagrodę od losu, bo macie tutaj następną kartę 7 dysków, która mówi o takiej cierpliwości, <laughs> o takim rytmie natury, który wyznacza w taki mądry sposób to, co się ma wydarzyć. Że na pewne rzeczy trzeba poczekać, że nie można pewnych procesów przyspieszyć, że jeżeli w tej chwili jest coś trudnego w Waszej relacji, no bo pokazują się tutaj w tej karcie 7 dysków też takie jakieś chaszcze, jakieś trudy do przejścia, to ta sowa, która też jest tutaj na ilustracji, pokazuje, że w taki mądry i spokojny sposób przetrwacie to.
I będzie nagroda w postaci 10 dysków, w postaci takiego bogactwa i obfitości, tych emocji, tych uczuć, takiego powiązania, takiej rodzinności, takiego docenienia, takiego czegoś właśnie z nieba, na co czekacie. Bo w powiązaniu z tą moją kartą właśnie takich marzeń, takiego troszczenia się o to, co może się wydarzyć, o to, co będzie, ale z takim pozytywnym nastawieniem, to właśnie bądźcie pewni, że właśnie przez to, że jesteście cierpliwi, że ufacie losowi, że ufacie sobie, że to, co robicie, jest słuszne, że to być może, że wkładacie dużo energii w tą waszą relację, w te wasze uczucia, że tyle emocji już poświęciliście temu, co robicie, z kim jesteście, że to przyniesie efekt, że przyniesie Wam nagrodę. Oczywiście nie robicie tego dla tej nagrody, dla tego efektu. Na pewno akurat ktoś, kto stoi obok Was, potrzebuje tego wsparcia i Wy mu je dajecie. I to jest cudowne i przepiękne. I jak gdyby koniec tego czytania to jest w ogóle karta gwiazdy, karta takiego spełnienia, właśnie dobrego kierunku, w którym idziecie. Życie nawiguje Was właśnie w tą dobrą stronę i to, co robicie, jest pozytywne. Umiecie się dzielić, umiecie dawać. Więc teraz jest czas też, żebyście otworzyli się być może na otrzymywanie. Tego będziecie się uczyć w najbliższym okresie. Będziecie coraz bardziej otwierać się na miłość, miłość do siebie i na właśnie takie otrzymywanie czegoś od losu. Będziecie uczyć się zaufania do siebie, zaufania temu, co się dzieje wokół Was, pomimo że często jest trudno, jest na Waszej drodze wiele gór i przeszkód, to jednak pokonywanie ich wzmacnia Was za każdym razem, umacnia Was w tym poszukiwaniu kierunku, tak? I umacnia Was w wyznawanych wartościach i jednocześnie też to daje Wam mocy, zaczynacie zauważać swoją siłę, zaczynacie zauważać też siłę miłości, bo jest w tym rozdaniu też karta właśnie miłości. I może przyjrzyjmy się tej karcie, bo ona pojawiła się w ogóle w tym momencie, kiedy mówimy o jakiejś przemianie wewnętrznej waszej, takiej przemianie duchowej, która oczywiście przekłada się na też wszystkie inne sfery życia. I tutaj ta miłość tak pięknie pokazana jest w postaci właśnie rozkwitania, w postaci takich rozpostartych skrzydeł, w postaci opieki anioła, takich motyli, które fruwają, no, takiego piękna, takiego raju, takiego zaopiekowania niebios tym, co jest w Was, też być może dostrzeżenia przez Was w sobie różnych zalet, których dotąd nie zauważyliście, przez to, że właśnie będziecie tacy pełni poświęcenia, będziecie pełni troski o innych i dostrzeżecie siebie w takim nowym świetle. Bo jakoś tutaj bardzo mi się zaznacza właśnie to dzielenie się z innymi, ta troska właśnie o tych, których macie blisko siebie. Być może o swoją rodzinę, być może o swojego współpartnera. Ale jest to taki czas, w którym przez te relacje z innymi, przez to, że jesteście tak niezbędni, tak potrzebni, zauważycie właśnie siebie. Bo tak jest właśnie z altruizmem, że robiąc coś dla kogoś z takimi czystymi intencjami, bo chcemy komuś pomóc, bo właśnie chcemy kogoś wesprzeć, bo jesteśmy wobec świata życzliwi. W ten sposób, pomagając komuś, najbardziej pomagamy sobie, bo my jak gdyby wchodzimy w taki stan miłości bezwarunkowej do świata, bo oddajemy taką cząstkę siebie i jednocześnie wspomagamy siebie, wchodzimy w wyższe wibracje, zaczynamy kochać świat, zaczynamy kochać siebie i doceniać w ten sposób też tę niezwykłą wartość, którą dajemy światu, po prostu miłość. I właśnie ta miłość, która tutaj tak pięknie jest pokazana, pomoże nam pokonać, drogie koziorożce, te wszystkie mroki, które też w nas tkwią. Pozwoli zaakceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy, bo składamy się ze światła i cienia. Zobaczcie teraz na kartę dwóch mieczy, tutaj pokazaną w taki niezwykły sposób, jako właśnie taką dwoistość, którą mamy w sobie. Każdy z nas jest takim konglomeratem cieni i blasków i jesteśmy połączeniem wad i zalet. I właśnie to zauważenie siebie, które pokazuje karta gwiazdy, to jest właśnie takie sfokusowanie uwagi na sobie, poświęcenie też takich dobrych myśli samemu sobie, takie bardzo pozytywne myślenie o sobie pozwoli nam na zaakceptowanie być może tych właśnie naszych mroków, tego, co jest w nas, przez nas uznanych za złe, niepozytywne, jakichś gniewów, strachów. To wszystko w nas jest prawdziwe. To istnieje w każdym z nas. I właśnie zaakceptujcie, kochane koziorożce, siebie takich, jakimi jesteście.
Pokochajcie siebie takich, jak jesteście w całości. Być może też musicie wyjść z takiego kręgu opinii innych, które mają na Was duże, sugestywne znaczenie. I myślę, że może ono być destruktywne, bo pokazało się tutaj w tym rzędzie materii, czyli waszego współdziałania ze światem na rzecz nadawania czemuś kształtu, zarabiania pieniędzy. To jest właśnie taka sfera, która nas gruntuje. I tutaj pokazała się karta takiej prawdy, karta ośmiu buław, czyli takiego przyspieszenia, porozumiewania się, rozjaśniania czegoś i karta dziewięciu mieczy, mówiąca o jakimś zmartwieniu. Więc reasumując, myślę, że będziecie musieli zmierzyć się z jakąś prawdą, taką obiektywną, że dowiecie się czegoś, co Wam coś wyjaśni, rozjaśni. Być może będzie to wiadomość, która na pierwszy pozór, na pierwszy rzut oka będzie trudna do przyjęcia, ale za jakiś czas pomyślicie, że dobrze o tym się dowiedzieliście, dobrze, że możecie się z tym zmierzyć, bo to w jakiś sposób da Wam możliwość podjęcia jakiejś decyzji, że tutaj coś w tej sferze materialnej może się zmienić. I może przyjrzyjmy się najpierw karcie tej takiej prawdy, to jest karta z Wielkich Arkan. Tutaj 21, w ogóle karta 21 w normalnym tarocie oznacza kartę świata, zakończenia czegoś. Tutaj oznacza takie zrozumienie, taką jasność, szczerość. I patrzcie, tutaj jest miecz, który coś przecina, coś rozjaśnia. A karta jest bardzo mroczna, więc czegoś nie widać, czegoś nie widzicie. I teraz dzięki temu, że dowiecie się czegoś, bo przyjdzie do Was jakaś informacja ze świata, będziecie możliwość mieć zobaczenia czegoś w zupełnie innym świetle. I mam nadzieję, że to rozjaśnienie pomoże Wam w takim ułożeniu się w nowej sytuacji ze światem i w ogóle myślę, że tą cierpliwością, którą w sobie macie, tą strukturą ogólnie, którą też zbudowaliście już w sobie, pokonacie ten problem, przyjmiecie tą prawdę z takim zrozumieniem i miłością, bo jest tutaj właśnie taka ważna karta miłości. Karta, która też w normalnym tarocie oznacza, karta 12 oznacza wisielca, czyli takie spojrzenie na sprawę z innej perspektywy. I ja myślę właśnie, że to jest taka perspektywa od wewnątrz, perspektywa Takiego patrzenia z dużym rozumieniem i empatią na wszystko. Właśnie z patrzeniem miłością i życzliwością na siebie, bo być może ta sytuacja będzie dotyczyła Was i będzie trzeba umieć sobie coś wybaczyć, będzie trzeba umieć sobie zrozumieć jakieś własne ograniczenia. Będzie się trzeba pojednać ze sobą po prostu, żeby odnaleźć dalej konstruktywne rozwiązania. Ale pamiętajmy, że w tle tu była przepiękna karta takiej energii właśnie nadziei, patrzenia w gwiazdy, w niebo, odnajdywania tego swojego przeznaczenia i pójścia drogą, która jest właśnie dla Was. Więc cokolwiek teraz, w tym czasie nie przyjdzie do Was, to przyjmijcie to z taką wdzięcznością, że właśnie dzięki temu, że coś się wydarzyło, coś Wam się pokazało, to będzie to bardzo dobre dla Was, bo będziecie mogli ewoluować, coś zmienić na swojej drodze, w swoim patrzeniu, w swojej konstrukcji, w patrzeniu na świat, na życie, na swoje relacje, na to, jak patrzycie na siebie. Coś będziecie mogły dokonać w oparciu o te właśnie nowe informacje, o te nowe wydarzenia. Bo zobaczcie, w gruncie rzeczy ta informacja w postaci 8 buław, bo to jest właśnie taka komunikacja, porozumiewanie się, ona daje Wam możliwość zobaczenia czegoś w pełni barw, właśnie w taki pozytywny sposób. Rozświetla Wam się przez tą prawdę ten świat, który był taki właśnie szary. Wkracza dynamicznie w Wasze życie coś, co pozwoli Wam to inaczej poukładać. Coś, co na pierwszy, mówię, rzut oka jest trudne, bo jest to 9 mieczy, czyli nie od razu będziecie wiedzieli, że to będzie dla Was dobre, ale w gruncie rzeczy to przyniesie Wam zmianę w dobrym kierunku, no bo jest ta karta gwiazdy. I też w tym czytaniu macie 10 dysków, czyli jak gdyby w rezultacie, może w dalszej przyszłości, może nie od razu, bo jest też 7 dysków, będzie ten zysk materialny, będzie to ugruntowanie w materii. Więc, kochane koziorożce, zaufajcie sobie.
I zaufajcie też rytmowi natury, że pewne rzeczy muszą potrwać w czasie, że Wy ewoluujecie, że Wy zmieniacie coś w sobie, że zmieniacie w ogóle też sposób patrzenia na świat, zaczynacie dostrzegać siebie, wartość swoją w Waszych układach, które tworzycie, w relacjach, w pracy. Być może to Wy wypowiadacie jakąś prawdę w Waszych biznesowych układach, która rozświetla, rozjaśnia sytuację, która stwarza nowe możliwości. Być może to się komuś nie będzie podobało. Być może też zauważacie coś, co jest trudne i właśnie tym, że jesteście tacy obiektywni, że tak stawiacie sprawy w sposób prawdziwy i szczery, stwarza możliwość dostrzeżenia czegoś, bo tutaj się pokazują też karty tła, bardzo ciekawe. Jest karta 5 denarów, która w ogóle oznacza w normalnym tarocie taką stratę, brak czegoś, no taką stratę materialną najczęściej, albo jakąś tęsknotę za czymś. Natomiast tutaj te 5 denarów pokazane jest w taki sposób, jakby ktoś chciał Was szukać, ktoś chciałby Was mamić czymś, albo chcielibyście pójść na skróty i to nie jest dobra droga. Bo zobaczcie na samą kartę, tutaj pokazany jest taki sposób, jakby to miały być jakieś łatwe pieniądze. Tutaj mam wrażenie, jakby ktoś Was czymś mamił, pokazywał Wam coś, co faktycznie wygląda zupełnie inaczej. Więc jak gdyby, drogie koziorożce, będziecie umiały dostrzec tą prawdę. Może będziecie trochę zaskoczony tym, że wokół Was jest właśnie taka chęć, żeby Was zmanipulować, ale Wy pokazujecie się w pozycji takiego króla buław, to jest również karta tła, takiego bardzo zdecydowanego, charyzmatycznego człowieka, który kieruje się instynktem i umie wyczuć taki blef, taką nieprawdę, taką nieczystość. I umie też nie pójść na ten skrót, <laughs> tak? Umie odnaleźć w sobie tą cierpliwość też, żeby poczekać na coś, żeby coś w odpowiednim czasie też zauważyć, żeby posłużyć się prawdą, żeby zaufać sobie i właśnie temu instynktowi. I tak reasumując w ogóle to czytanie, to rzeczywiście będzie się trochę działo w tą zimę u Was.
bo jest ten król ognia, czyli będzie tak dynamicznie. Jest te 8 buław, to oznacza też taką energię dużą, właśnie taką szybkość w działaniu. Będzie właśnie przepływ informacji, będzie prawda, która się pojawi i będzie też u Was taka chęć wybaczania, chęć życzliwości wobec świata, wobec tego, co się dzieje wokół Was. Będzie też taka duża siła wspierania, odpowiedzialności za kogoś, za coś. Będzie ćwiczenie cierpliwości i w rezultacie będzie nagroda, bo myślę, że te dwie karty, te 10 dysków i karta gwiazdy, to właśnie jest forma takiej nagrody za to, że odnajdujecie taki balans w tym wszystkim, odnajdujecie siebie, swoją wartość, wartość tego, jak bardzo jesteście potrzebni, jak bardzo jesteście kochani, jak sami umiecie kochać, jak ważni są dla Was ludzie, którzy obok Was są, jak oni mogą liczyć na Wasze wsparcie, jak chętnie dzielicie się tym, co macie i jak to przynosi w dłuższym efekcie właśnie tą nagrodę, te profity, o które wcale Wam też nie chodzi, bo nie po to pomagacie innym, żeby nigdy by coś dostać od nich, ale dzięki temu też właśnie wzrastacie, wchodzicie na wyższy taki poziom samoświadomości, wchodzicie na wyższy level tego samopoznania i w rezultacie też wibrujecie wyżej, jesteście postrzegani inaczej. Coraz bardziej otwieracie się też na świat, na miłość i ta miłość w postaci takiej właśnie miłości bezwarunkowej od tych, z którymi dzielicie życie, od tych, którym pomagacie, przychodzi do Was. I to też przekłada się na różne dziedziny Waszego życia, bo tutaj mówię akurat teraz o relacjach, ale być może, że w tej pracy, w której macie jakieś tam rzeczywiście trudności, coś się wydarza, jakaś prawda się ujawnia, to myślę, że w dłuższym też czasie, w perspektywie jakiejś, ta Wasza postawa taka prawdziwa, szczera, niezłomna i taka chęć działania, współdziałania, brania odpowiedzialności za coś przyniesie efekty właśnie w takiej namacalnej postaci <laughs> denarowej, tak, materialnej. Może nie od razu, ale wierząc i ufając sobie i losowi, przyniesie Wam takie profity, które będziecie mogli w sposób długodystansowy zbierać.
I może całe to czytanie zakończymy jeszcze tym spojrzeniem takim pełnym nadziei w gwiazdy, w niebo, tą moją kartą, która jest właśnie pełna nadziei na spełnienie. Nie traćcie tej nadziei, nawet w chwilach, kiedy będziecie przechodzić przez jakieś chaszcze. Powiedzcie, że to służy czemuś. Ćwiczenie właśnie takiej cierpliwości, takie to jest rozpoznanie też sytuacji, poznanie siebie, swojej mocy, ale w tym wszystkim najważniejsze jest, przez cokolwiek nie przechodzicie, idźcie z nadzieją na lepsze jutro, bo właśnie takie to jutro będzie takie dla Was, bo przecież całość tego czytania kończy się kartą gwiazdy, kartą spełnionych marzeń. Więc jeżeli coś przynosi Wam teraz jakąś trudność, to idźcie przekonani, że Wam się uda. I ta wiara jest bardzo istotnym elementem właśnie w tej układance, bo ona czyni cuda. Ona pomaga Wam, ona dodaje Wam mocy. I uwierzcie w siebie i pokochajcie siebie takich, jakimi jesteście, takich biało-czarnych. Zaakceptujcie swoje potknięcia, zaakceptujcie swoje wady, bo rozumiejąc siebie, jesteście bardziej empatyczni wobec tych, którzy są obok. Bardziej rozumiecie świat, bardziej możecie go kochać bezwarunkowo. I bardziej też możecie ufać temu, co będzie, losowi, no i właśnie sobie, swoim mocom, swoim siłom. Może jeszcze raz wspólnie spójrzmy na kartę gwiazdy, która kończy w ogóle całe czytanie, bo ona tutaj pokazuje, będąc tą gwiazdą sama w sobie, <laughs> świecąc, no dając kierunek, przez to, że jest właśnie jaka jest, że akceptuje siebie, że wierzy w miłość, w szczęście, że właśnie patrzy w to niebo i rozumie, że wszystko zależy od niej, a właśnie od tego nastawienia. Zobaczcie, ona swój los, swoją materię, swoje marzenia trzyma w swoim ręku. To od niej zależy, właśnie od siły tej wiary zależy moc tego spełnienia. Więc właśnie tego Wam życzę, żebyście uwierzyły w siebie, uwierzyły we własną moc i szły do przodu z tą wiarą. I mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłam Wam, choć było to czytanie bardzo takie ogólne, może nieprecyzyjnie odpowiedziało Wam na Wasze jakieś takie osobiste pytania. No na takie mogę pomóc odpowiedzieć Wam, jak będziecie do mnie pisać o swoich konkretnych problemach, a ja wtedy odpowiem takim czytaniem osobistym, tylko dla Was i tylko na te konkretne Wasze sytuacje. Zapraszam więc do takich czytań osobistych. A teraz, życząc Wam jeszcze raz samych spełnień, mówię Wam do widzenia i do następnego czytania.